Zioła mają niesamowitą moc. Ich smak nadaje potrawom wyrazistego charakteru. Niektóre są odświeżające, inne pikantne, jeszcze inne mają korzenną nutę. Przygotuję dzisiaj prostą sałatkę, której głównym składnikiem jest natka pietruszki. Najważniejsze zioło w polskiej kuchni. Natka pietruszki jest znana przede wszystkim z tego, że ma bardzo dużo witaminy C, ale nie zapominajcie, że to też źródło świetnie przyswajalnego żelaza. Natkę pietruszki można oczywiście posiekać, ale w mojej sałacie zależy mi na tym, żeby były wyraźnie widoczne liście wymieszane z pozostałymi składnikami. Kolejne wyjątkowe zioło, które użyję, to kolendra. Kolendra nie jest typowym polskim ziołem wykorzystywanym w kuchni, ale ja ją cenię za to, że ma bardzo odświeżający smak. Trochę zastępuje w daniach świeży ogórek. I oczywiście świeża mięta. Spójrzcie, niby ta sama mięta, ale różny smak, dlatego że to jest mięta pieprzowa i ona jest zarezerwowana dla farmaceutów i dla aptekarzy, a to jest mięta, na której mi zależy. Mięta długolistna, która idealnie nadaje się do jedzenia. Do mojej sałaty wykorzystam moczone przez całą noc migdały, dzięki czemu smakują, jakby były zerwane prosto z drzewa. Całe życie i witaminy wróciły do tego pięknego orzecha. Dodam też namoczone ziarna słonecznika, które trzeba lekko odcisnąć z wody. Dwie garści wystarczą. Dodam jeszcze białą fasolę jaś, którą wcześniej ugotowałem. Jest ona świetnym źródłem białka i nadaje się w zasadzie do większości sałat. Kolejnym składnikiem jest kasza orkiszowa, tak zwany orkisz, ale możecie dodać każdą inną kaszę, na przykład kaszę gryczaną czy kaszę jaglaną. Dodam jeden z moich ulubionych owoców, jakim jest agrest, który wcześniej był suszony, ale namoczyłem go we wrzątku i owoc, który wniesie piękne kolory, czyli jagody goji, które też mają niesamowity wpływ na poprawny wzrok. Przyszła pora na moje piękne kolory zieleni, które uwielbiam. Zasypuję miskę po brzegi zielonymi ziołami. I dodam krople oliwy, dzięki czemu wszystkie witaminy świetnie będą się przyswajały. Odrobinę przypraw w postaci grubo mielonej soli i grubo mielonego pieprzu. I jeszcze odrobina kwaśnego smaku, którą wniesie cytryna. I teraz składniki trzeba wymieszać. Spójrzcie na te kolory, co tu się dzieje.